Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów Sheila, legendarna ikona francuskiej muzyki, znana ze swoich światowych hitów, takich jak L'école est finie i Spacer, przyciąga uwagę publiczności od ponad 60 lat. Jednak za kulisami kryje się szereg tragedii, nieudanych małżeństw, presji związanej z popularnością oraz niewypowiedzianego bólu po stracie syna. W wieku 79 lat Sheila w końcu ujawniła poruszające tajemnice, o których publiczność spekulowała od dawna. Przyjrzyjmy się bliżej jej burzliwej drodze. Urodzona w Créteil, Annie Chancel, która później stała się znana jako Sheila, dorastała w rodzinie o skromnych warunkach. Jej ojciec pracował jako sprzedawca słodyczy na lokalnych targach, a dzieciństwo Annie wypełnione było kolorowymi obrazami straganów. Na początku jej marzenia nie miały nic wspólnego z muzyką. Annie marzyła o zostaniu artystką cyrkową lub profesjonalną jeźdźczynią. Jednak gdy zaczęła uczyć się gry na pianinie i teorii muzyki w wieku 8 lat, szybko zdała sobie sprawę, że prawdziwą pasję ma w muzyce. W czasie nastoletnich lat studiowała rachunkowość, pomagała rodzicom sprzedawać słodycze na targu i często śpiewała przed rodzinnym straganem, bawiąc klientów swoim głosem. Jej czysty i klarowny wokal szybko przyciągnął uwagę, a ludzie zaczęli nazywać ją radio z powodu jej nieustannego śpiewania. Na początku lat 60. Annie dołączyła do zespołu rockowego nazwanego Les Guitar Brothers. Szybko przyciągnęła uwagę publiczności dzięki swojemu unikalnemu głosowi oraz hipnotyzującym stylowi występu. Ten talent doprowadził ją do spotkania z Claudem Carrère, ambitnym producentem muzycznym. Carrère dostrzegł potencjał Annie i przekonał jej rodziców do podpisania wyłącznego kontraktu, torując tym samym drogę do kariery młodej wokalistki. Jedną z pierwszych decyzji Carrère'a było wybranie imienia artystycznego dla Annie. Zainspirowany piosenką Sheila Tommy'ego Roe postanowił nadać jej to imię. Od tej chwili Sheila oficjalnie weszła do świata muzyki jako wschodząca gwiazda. Mimo swojego naturalnego talentu i magnetycznego uroku, Sheila musiała zmagać się z ogromną presją ze strony przemysłu muzycznego. Jako młoda kobieta była łatwo manipulowana przez Claude'a Carrère'a. Kontrolował nie tylko całą jej karierę, ale również stawiał interesy biznesowe ponad jej zdrowie i szczęście. W pierwszych latach swojej kariery Sheila nie miała kontroli nad swoimi produktami medycznymi. Carrère podejmował wszystkie decyzje, od piosenek, które nagrywała, po organizację jej koncertów. To wykorzystanie doprowadziło Sheilę do wypalenia. W wywiadzie dla magazynu Marianne ujawniła: „Byłam wykorzystywana. Nie mogłam znieść presji producenta. Kiedy zaśpiewałam w Rouen w wieku 18 lat, załamałam się i musiałam trafić do szpitala. W tamtym czasie ważyłam zaledwie 45 kg.
Carrère szybko zrozumiał, że trzymanie Sheili w studiu przyniesie większy zysk niż wysłanie jej w trasę. Zamiast pozwolić jej świecić na scenie, jak miała nadzieję, Sheila została uwięziona w kontrakcie nagraniowym, stając się dojną krową swojego producenta. Przyznała w programie Quotidien, że podpisywał wszystkie piosenki. Byłam tylko gęsią znoszącą złote jajka. Pomimo wyzwań i kontroli, Sheila zdołała błyszczeć dzięki swojemu wyjątkowemu talentowi i determinacji. Ze swoim unikalnym głosem i niepowtarzalnym stylem wydała przeboje takie jak L'école est finie i Le Roi Mages. Jednak za blaskiem i sławą kryły się zmagania, które tylko Sheila naprawdę rozumiała. Historia Sheili to nie tylko opowieść o zwykłej dziewczynie, która stała się gwiazdą, ale także świadectwo siły i odporności wobec niesprawiedliwości w przemyśle rozrywkowym. Dziś Sheila jest pamiętana nie tylko jako ikona muzyczna, ale również jako kobieta, która odważyła się stanąć w obronie tych, którzy niegdyś nią manipulowali. Na początku lat 70. Sheila stanęła w obliczu przemieniającego się przemysłu muzycznego. Wzrost nowych gatunków i zmieniających się trendów muzycznych zmusił artystów takich jak ona do ciągłej ewolucji, aby pozostać aktualnymi. Szybko dostosowała się, przechodząc od swojego ikonicznego brzmienia Eye do bardziej wyrafinowanego stylu z nutą rocka, co umocniło jej miejsce w nieustannie zmieniającej się scenie muzycznej. W 1979 roku Sheila wykonała odważny krok, wydając album Spacer, który znacząco odbiega od jej poprzednich prac. Współpracując z Nilem Rodgersem, członkiem słynnej grupy Chic, Sheila wkroczyła w obszary disco i funk. Album był prawdziwą rewolucją, demonstrując jej zdolność do mieszania współczesnych trendów muzycznych z jej charakterystycznym stylem. Utwór Spacer stał się jednym z jej największych hitów, nie tylko we Francji, ale i na arenie międzynarodowej, umożliwiając jej wyboru na światowej scenie muzycznej. Funkowa linia basowa i porywający rytm uczyniły go hymnem epoki disco. Poza muzyką, wizerunek Sheili również się zmienił. Era niewinnej uczennicy jej początków minęła, ustępując miejsca glamurowe i pewnej siebie kobiecie, przyjmującej bardziej dojrzałą i nowoczesną osobowość. Ta transformacja odzwierciedlała zmieniające się dynamiczne uwarunkowania przemysłu muzycznego, zapewniając Sheili pozycję w awangardzie kultury popularnej. Jej kariera nadal rozwijała się przez lata 80. i 90.
Reinwencja Sheili była kluczem do jej trwającego sukcesu. W miarę jak gusta muzyczne ewoluowały, eksperymentowała z różnymi stylami, od popu przez disco pop rock. Ta wszechstronność pozwoliła jej utrzymać wierną publiczność, przyciągając jednocześnie nowych słuchaczy. Album z lat 80. Sheila and B Devotion zawierał hit Your Love is Good for Me i ugruntował jej status muzycznego kameleona. Jednak wpływ Sheili nie ograniczał się tylko do jej nagrań. Stała się nieodłączną postacią francuskiej telewizji, często występując w programach muzycznych i rozrywkowych. Jej urok, elegancja i profesjonalizm sprawiły, że stała się ulubienicą publiczności, jeszcze bardziej umacniając swoją pozycję ulubionej ikony kulturowej. W latach 2000. Sheila zeszła z piedestału pop-gwiazdy, stając się legendą muzyki. Jej dziedzictwo jako pionierki francuskiej pop jest mocno ugruntowane, a jej wpływ na następne pokolenia artystów jest niezaprzeczalny. Historia Sheili to nie tylko opowieść o muzycznym triumfie, ale także narracja odporności. Przez całą swoją karierę stawiała czoła wielu wyzwaniom, od tragedii osobistych po zawirowania związane z jej relacją z byłym producentem. Mimo to przez wszystko determinacja Sheili nieustannie rosła i ewoluowała, utrzymując ją na szczycie sztuki. Dziś jest świętowana nie tylko za swoje osiągnięcia muzyczne, ale także za zdolność do przezwyciężania przeszkód i pozostawania istotną siłą w przemyśle. Dziedzictwo Sheili nadal inspiruje i rezonuje, czyniąc ją trwałą ikoną świata muzyki. W wieku zaledwie 18 lat Sheila, urodzona jako Annie Chancel, osiągnęła szczyt sławy dzięki swojemu przebojowi L'école est finie. Jednak obok sukcesu musiała zmierzyć się z przerażającą plotką, która będzie ją prześladowała przez dziesięciolecia. Nie była kobietą, lecz mężczyzną. Ten bezpodstawny plotek stał się prawdziwym koszmarem dla Sheili, krążąc nieustannie w cieniu jej kariery i życia osobistego. W kwietniu 1964 roku, podczas występu w Rohan, Sheila upadła na scenie. Przytłaczająca presja sławy w połączeniu z wyczerpującym harmonogramem pozostawiła ją fizycznie zmęczoną. Zdiagnozowano u niej ciężką anemię, a ona musiała podjąć leczenie hormonalne, które zmieniło barwę jej głosu, nadając mu niższy ton. Jednak to, co miało być osobistym problemem zdrowotnym, przekształciło się w paliwo dla złośliwych plotek. Plotka, że Sheila w rzeczywistości jest mężczyzną, wyłoniła się z mrocznych zakątków przemysłu muzycznego, być może nawet z rąk jej samego producenta, Claude'a Carré. Plotki szybko się rozprzestrzeniły, co nakręcały tabloidy, a wkrótce publiczność zaczęła bacznie obserwować każdy detal jej wyglądu i głosu. Życie Sheili zamieniło się w prawdziwy koszmar. Jej tożsamość była kwestionowana. Ta okrutna plotka wyrządziła ogromne szkody, nie tylko w karierze Sheili, ale także w jej rodzinie.
W wywiadzie w programie Marx Oliviera Fogiela Sheila z łzami w oczach opowiedziała: Musiałam siedzieć w domu, nieustannie płacząc, zastanawiając się, co teraz robić. Moi rodzice bali się wychodzić, ponieważ nie chcieli stawiać czoła ludziom. Złośliwe plotki trwały przez lata, erodujące nie tylko publiczny wizerunek Sheili, ale także jej dobrostan emocjonalny. Robiła wszystko, co w jej mocy, aby udowodnić swoją kobiecość, lecz plotki tylko narastały, zwłaszcza po jej małżeństwie i narodzinach dziecka. W 1975 roku Sheila urodziła swojego syna Ludowika, owoc swojej relacji z piosenkarzem Ringo. Zamiast celebrować narodziny swojego dziecka, publiczność wymyślała jeszcze dziwniejsze historie. Położne w szpitalu oskarżono o udawanie porodu, aby ukryć prawdziwą płeć Sheili. Sheila wspominała ból tych oskarżeń, mówiąc: pytali mnie, ile zapłaciłam, żeby powiedzieć, że to dziecko jest moje. Twierdzili, że je adoptowałam w Szwajcarii i stosowałam worek z solą fizjologiczną, aby udawać ciążę. Jak nie być zranioną tym? To zrujnowało moje życie. Pomimo nieustannych plotek, kariera zawodowa Sheili nadal prosperowała. Pozostała jedną z najbardziej wpływowych postaci francuskiej muzyki, mającą karierę rozciągającą się na ponad 60 lat. Sprzedając ponad 70 milionów płyt na całym świecie, stała się symbolem francuskiej sceny muzycznej, zdobywając szacunek i podziw za swój talent i wytrwałość. Mimo to emocjonalne blizny pozostawione przez plotki były trwałe i nadal ją prześladowały, nawet po przeniesieniu uwagi publicznej na inne tematy. W wieku 79 lat Sheila w końcu otworzyła swoje serce na temat wpływu, jaki plotki miały na nią podczas wywiadu promującego jej 27. album. Przyznała, że ból, który przeżyła podczas swojej kariery, ostatecznie uczynił ją silniejszą. Zauważyła również, że szkody wyrządzone jej umysłowi pozostają, oświadczając: to pozostawiło głębokie rany w mojej duszy. Oskarżenia, choć bez podstaw, miały wpływ na spokój umysłu Sheili i radość, jaką mogłaby odczuwać w swoim sukcesie. Jednak mimo całego bólu posuwała się naprzód, kontynuując tworzenie muzyki, która poruszyła serca milionów ludzi. Zbudowała niezrównane dziedzictwo w świecie muzyki, ale koszt emocjonalny był wysoki, a duchy przeszłości nigdy do końca się nie zatarły. Historia Sheili jest potężnym przypomnieniem o surowości i okrucieństwie, z którymi publiczne osobistości często muszą się zmagać, szczególnie gdy padają ofiarami plotek i sensacji. Podczas gdy świat może iść dalej, dla Sheili emocjonalne blizny pozostawione przez jej wczesne lata nigdy się nie zagoiły. Mimo to pozostaje świadectwem odporności, dowodząc, że nawet w obliczu przytłaczających przeciwności można wstać i nadal świecić.
Rozwód, ponowne małżeństwo i szczególna przyjaźń. Sheila, znana nie tylko z hipnotyzującego głosu, ale także ze swojego wyjątkowego życia, przeszła przez szereg znaczących relacji, z których każda pozostawiła trwały ślad. Od burzliwego małżeństwa z Ringo, po związek z Yvesem Martinem i szczególną przyjaźń z muzykiem Nilem Rodgersem, każdy rozdział życia Sheili zasługuje na uwagę. W 1973 roku Sheila poślubiła Guya Bale'a, lepiej znanego pod swoim pseudonimem Ringo, piosenkarza, który był popularną postacią na scenie muzycznej w tamtym czasie. Para szybko stała się symbolem miłości i sukcesu muzycznego lat 70. Ich współpraca w piosence Les Gondoles à Venise stała się hymnem reprezentującym ich relację i muzyczny związek. Ich harmonijna obecność na scenie sprawiła, że publiczność uwierzyła, że tworzą idealną parę. Jednak rzeczywistość kryjąca się za tym błyszczącym wizerunkiem była znacznie bardziej skomplikowana. Ich 6 lat małżeństwa, które wydawało się być bajką dla publiczności, dalekie było od doskonałości. W 1979 roku Sheila i Ringo zszokowali swoich fanów, ogłaszając niespodziewany rozwód. W swojej autobiografii Ne vous fiez pas aux apparences Sheila otwarcie mówiła o tym rozstaniu, ujawniając: Nie widziałam mojego męża od 1979 roku, ale nie czuję nienawiści ani złości. Po prostu nie mam mu już nic do powiedzenia. Nie mogę mówić o naszym małżeństwie, ponieważ dla mnie to już koniec, nawet bez nostalgii. Rozwód nie oznaczał tylko końca relacji. Zostawił Sheilę z głębokimi ranami emocjonalnymi. Całkowicie oddaliła się od Ringo, koncentrując się na swojej karierze i szukając spokoju po latach emocjonalnych turbulencji. Życie po rozwodzie było bolesne dla Sheili, ale podjęła proces uzdrawiania, kierując swoją uwagę na rozwój zawodowy. Niedługo po rozwodzie Sheila odnalazła nową radość u boku Yvesa Martina, piosenkarza i producenta muzycznego. Yves stał się nie tylko jej partnerem życiowym, ale również znaczącym wpływem na muzyczną karierę Sheili. Dzięki jego wsparciu brzmienie Sheili ewoluowało w kierunku bardziej dojrzałego i zróżnicowanego stylu, co oznaczało przełom w jej drodze muzycznej. Yves Martin odegrał kluczową rolę w ukierunkowaniu jej muzyki, pomagając jej eksperymentować z różnymi gatunkami i osiągać większą głębię artystyczną. Niestety, życie przyniosło Sheili kolejny cios, gdy Yves Martin stanął w obliczu poważnych problemów zdrowotnych.
W roku 2016 przeszedł dwa udary, które pozostawiły go z trwałymi następstwami, wymagającymi, aby mieszkał w domu opieki. Mimo tej bolesnej sytuacji Sheila pozostała oddaną opiekunką, pozostając przy nim w trudnych chwilach. Jej poświęcenie dla niego w tym czasie pokazało jej miłość i niezłomną lojalność. W roku 2024 F. Martin zmarł, kończąc ważny rozdział w życiu Sheili. Refleksjonując nad tą stratą, Sheila podzieliła się. To był trudny czas, ale nigdy go nie opuściłam. Był ważną częścią mojego życia i zawsze będę to cenić. Ból po stracie Yves był ogromny, ale Sheila kontynuowała honorowanie więzi, którą dzielili. Mimo bólu skoncentrowała się na zachowaniu pamięci o ich wspólnym czasie i miłości, jaką mieli do siebie. Oprócz swoich romantycznych relacji, Sheila miała również szczególną więź z Nilem Rodgersem, światowej sławy muzykiem i członkiem grupy Chic. W roku 1980 Nile współpracował z Sheilą przy produkcji jej albumu King of the World, co było kluczowym momentem w jej karierze muzycznej. Nile zachęcał Sheilę do przejścia z tradycyjnego wizerunku piosenkarki Jeje na postać bardziej rock'n'rollową, co wpłynęło na jej karierę w znaczący sposób. Utwór Spacer, pochodzący z albumu, stał się jednym z największych hitów Sheili, wynosząc jej karierę na międzynarodową scenę. Poza współpracą zawodową, Nile Rodgers stał się bliskim przyjacielem i źródłem inspiracji dla Sheili. Pewnego dnia w rozmowie z Le Parisien przyznała: Nigdy się nie rozstaliśmy. Kiedy graliśmy w sali Play 2 lata temu, popłakał się, gdy skończyliśmy Spacer. I powiedział: ona zmieniła moje życie, ale tak naprawdę to on również zmienił moje życie. Ich relacje ilustrują czystą i głęboką więź opartą na wzajemnym szacunku, artystycznej współpracy i trwałej przyjaźni, która transcenduje czas i odległość. Nile nie był tylko partnerem muzycznym, ale także stałą obecnością w życiu Sheili, oferując jej wsparcie emocjonalne i motywację przez całą jej karierę. Ich połączenie jest świadectwem siły przyjaźni i współpracy, ilustrując znaczenie posiadania silnych więzi w przemyśle muzycznym, gdzie życiowe pragnienia osobiste i zawodowe często się przeplatają. Przez wszystkie przeciwności życiowe, miłość i relacje Sheili były istotne dla jej tożsamości. Od szczytów pasjonującego uczucia do Ringo, przez głęboką zażyłość i artyzm z Wesem Martinem, po trwałą przyjaźń z Nilem Rodgersem, Sheila przechodziła przez swoje relacje z wdziękiem i odpornością. Każdy rozdział jej opowieści miłosnej ukształtował nie tylko artystkę, którą jest, ale także osobę, którą się stała, z doświadczeniami, które przekształciły ją w ikoniczną postać, którą jest dzisiaj.
Ścieżka Sheili przez miłość, stratę i osobisty rozwój odzwierciedla jej siłę i determinację. Pomimo wyzwań i prób, z którymi się zmagała, pozostaje uwielbianą postacią w świecie muzyki, a jej osobista historia wciąż rezonuje w sercach wielu. Jej zdolność do głębokiego kochania, zarówno w miłości romantycznej, jak i platońskiej, oraz utrzymywania więzi mimo życiowych wyzwań, to świadectwo jej niezłomnego ducha i głębokiej emocjonalnej zdolności. Jednym z największych bóli w życiu Sheili była strata jej jedynego syna, Ludowika Chancela, w lipcu 2017 roku. Ta tragedia naznaczyła koniec skomplikowanej relacji matki i syna, wypełnionej miłością, nieporozumieniami i głębokimi ranami emocjonalnymi. Ludovic Chancel, urodzony w 1975 roku, był synem Sheili i jej pierwszego męża, Ringo. Jako dziecko znanej pary Ludovic znalazł się pod reflektorami już od najmłodszych lat, nieustannie śledzony przez media. Jednak za glamour, nowym wizerunkiem relacja matki i syna była naznaczona napięciami. Jako dziecko Ludovic często czuł się porzucony. Sheila, przytłoczona napiętym harmonogramem i presją popularności, nie mogła poświęcać swojemu synowi tyle czasu, ile by chciała. Ludovic podzielił się tym w programie Tout le monde en parle. Kiedy byłem mały, nie rozumiałem, dlaczego moja mama pracowała tak wiele. Miałem wrażenie, że nie okazuje mi wystarczająco dużo miłości. Te emocje zostały głębiej wyrażone w autobiografii Ludowika, Sans Deux, która odkrywała złożoności ich relacji. Książka ujawnia jego niezadowolenie z dorastania w znanej rodzinie, czując jednocześnie emocjonalny dystans od matki. Mimo konfliktów, Ludovic wciąż żywił miłość do Sheili. W 2015 roku zamieścił na Facebooku szczery post urodzinowy dla niej. Zawsze będziesz moją mamą. Życzę ci zdrowia, miłości, spokoju i wszystkiego najlepszego na przyszłość. I chcę zakończyć to kilka słowami. Kocham cię, mamo. Ten post, mimo trwających napięć, odzwierciedla głębokie uczucia, jakie Ludovic miał dla Sheili, nawet jeśli wiele nieporozumień pozostało nierozwiązanych między nimi. W lipcu 2017 roku Ludovic Chancel zmarł w wieku 42 lat, pozostawiając pustkę, która nigdy nie zostanie wypełniona w sercu Sheili. Jego śmierć miała być wynikiem przedawkowania, chociaż dokładna przyczyna pozostaje przedmiotem spekulacji. Jako matka skonfrontowana z niewyobrażalnym bólem utraty swojego dziecka, Sheila podzieliła się w wywiadzie. Za każdym razem, gdy mówię, czuję, że Ludo jest z powrotem przy mnie. Czuję go. Po takiej tragedii trzeba być silnym. Nie chciałby, żebym się załamała. Sheila przyznała również, że jej wiara w reinkarnację pomaga jej poradzić sobie z ogromnym bólem. Wyraziła: wierzę w reinkarnację. To bardzo mi pomaga. Chociaż śmierć Ludowika była druzgocącym szokiem, Sheila znalazła sposoby, aby iść dalej, zachowując jego pamięć w swoim sercu.
Po śmierci Ludowika Sheila podjęła determinowany wysiłek, aby przywrócić równowagę w swoim życiu. Potem podzieliła się, że ta strata całkowicie ją przekształciła, ale wciąż żyła dla swoich bliskich i dla siebie. Bycie mamą to niełatwa podróż, ale zawsze będę kochać swojego syna. Mam nadzieję tylko, że Ludowik jest w pokoju, gdziekolwiek teraz jest. Obecnie Sheila koncentruje się na swojej karierze muzycznej i szuka wewnętrznego spokoju. Choć ból po utracie Ludowika jest wciąż obecny, kontynuuje występy i dzieli się z publicznością historią swojej wytrwałości wobec największych tragedii życia. Sheila zawsze przyciągała publiczność swoim niezwykłym talentem i tajemniczą osobowością. Ale jest jedna rzecz, którą skrywała przez lata, aż do teraz. Przez dziesięciolecia fani spekulowali, zastanawiając się nad prawdą stojącą za jej karierą, życiem osobistym i tym, co naprawdę ukształtowało legendarną artystkę, którą jest dzisiaj. Jednak w wieku 79 lat Sheila w końcu otworzyła się w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Czy możesz pomyśleć o momencie lub piosence, która sprawiła, że zakochałeś się w jej muzyce? Co myślisz, że przez wszystkie te lata ukrywała dla siebie? Zostań z nami, aby odkryć mroczne tajemnice, które trzymała, i nie zapomnij polubić oraz subskrybować po więcej ekskluzywnych aktualizacji.